Krokiew Zakopane Dawid Kowal. W serii próbnej, podobnie jak wczoraj w serii kwalifikacyjnej, skoczkowie startowali z dwunastej platformy startowej. Podobnie jest i dzisiaj w konkursie. No i mamy już pierwszego zawodnika, dwunasta belka startowa, Dawid Kowal na rozbiegu. No, przed sto dwudziestym metrem wylądował nasz reprezentant.
Poprawny. Poprawny skok, ale w pierwszej części lotu było trochę mało dynamiki, no i mogło to jeszcze przysporzyć trzy cztery metry.
Tak, odczuwamy pewien niedosyt, bo Dawid Kowal wczoraj w kwalifikacjach był piętnasty, skoczył sto siedemnaście i pół metra. Dzisiaj w serii próbnej sto dwanaście i pół. Teraz w konkursie niestety troszkę zabrakło odległości, sto dziewięć i pół metra. I może zabraknąć, aby zdobyć pierwsze w tym sezonie punkty do klasyfikacji Grand Prix. Może ta sztuka uda się Piotrowi Żyle, który skacze z numerem drugim. W tej chwili zawodnik Wisły Ustronianki w powietrzu. Prędkość na progu poniżej dziewięćdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę. Ten tylny wiatr wiejący z prędkością dochodzącą do półtora metra na sekundę może tutaj przeszkadzać zawodnikom.
Zawodnik spóźnił odbicie i miał kłopoty w, w opanowaniu tego lotu.
Z lewej strony trener polskiej kadry Finn Hannu Lepisto, który doprowadził Adama Małysza do zdobycia po raz czwarty zimowego Pucharu Świata. Piotr Żyła sto siedem metrów, zatem dwa i pół metra krócej od Dawida Kowala i oczywiście w tym momencie jest na miejscu drugim. A teraz najstarszy uczestnik dzisiejszych zawodów na Wielkiej Krokwi w Zakopanem, blisko już trzydziestotrzyletni Robert Mateja, zawodnik Wisły Zakopane, tak jak wspominaliśmy w studio przed zawodami w tym sezonie w kadrze B, no ale jego sportowe ambicje sięgają powrotu do kadry A.
No i,
sto dwanaście metrów to na razie najlepszy ze skoków, jakie oglądaliśmy dzisiaj na Wielkiej Krokwi.
no i pewna szansa, że może się właśnie w tej trzydziestce znaleźć, ponieważ te sto dwanaście metrów to jest skok poprawny stylowo, a myślę, że no też brakuje dwa trzy metry, żeby mieć pewność.
Z numerem czwartym Stefan Hula, dwudziestojednoletni zawodnik ze Szczyrku. No, w przeszłości już mocny punkt naszej reprezentacji, olimpijczyk z Turynu, tam dwudziesty dziewiąty na normalnej skoczni, piąty w konkursie drużynowym, ale także do punktu K nie doleciał na Wielkiej Krokwi.
Podobnie jak Robert Mateja mniej więcej.
Stefan Hula sto dziesięć i pół metra to drugi jak na razie wynik, półtora metra krócej od Roberta Matei. No i zapewne zajmie miejsce w klasyfikacji za Zakopiańczykiem.
Z numerem piątym za chwilę miejsce na belce startowej zajmie Marcin Bachleda, dwudziestopięcioletni zawodnik z Zakopanego, choć reprezentuje od niedawna A Z S A W F Katowice. czwartego września tego roku obchodził będzie dwudzieste piąte urodziny. Niedawno urodził mu się syn Marcin Bachleda. Jakby zyskał energię, wczoraj znakomicie radził sobie w klasy, w kwalifikacjach, był siódmy, skacząc sto dwadzieścia trzy i pół metra. No, trzymajmy teraz kciuki, aby ten wynik, ten rezultat powtórzył w dzisiejszym konkursie. Marcin Bachleda w powietrzu. Dobra prędkość na progu, czy zdoła ją wykorzystać? Bardzo ładny skok Marcina Bachledy, niewątpliwie najdalej, choć także punkt K nie został osiągnięty.
Mimo wszystko, mimo wszystko to był nieco spóźniony skok i było tak wyraźne szarpnięcie nart z progu sto piętnaście metrów, jak widzimy, ale to też troszkę poniżej możliwości Marcina.
Miejmy jednak nadzieję, że ten rezultat, te sto piętnaście metrów wystarczył, abyśmy Marcina Bachledę mogli zobaczyć także w drugiej serii dzisiejszego konkursu. Jak na razie tylko trójka Polaków zdobywała punkty.